Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open.
Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym vlogu. Miejmy nadzieję, że jak zacznę, to jakoś pójdzie. Oto takie piękne kwiaty dostałam od męża na weekendzie, tak po prostu, bez żadnej okazji, tak żeby po prostu miło potoczył się dzień, tak żeby no po prostu mi było przyjemnie. Także piękne kwiatuszki, tam już dekoracja właśnie z tych suszek, które Wam wcześniej pokazywałam. Tutaj ostatnio kupiłam, słuchajcie, w Pepco e, takie ładne kwiatuszki. Mam zamiar je wykorzystać do e, stroika dla mamy, już takiego bardzo wiosennego, ale to już nie teraz, tylko raczej myślę może koło świąt wielkanocnych. U mamy na pomniku jest w tym momencie ładny już wiosenny stroik i takie kwiatki kupiłam trzy, ale stwierdziłam, że ten będzie po prostu ładniejszy. No będzie inny taki, zrobię go takiego wyższego. O, to co wczoraj robiłam, bardzo proszę. Deska do prasowania, pranie w większości jest wyniesione. Jeszcze mi zostało tam troszeczkę, więc zaraz staję, doprasuję, idę, nastawiam kolejną pralkę. Wytargałam wczoraj to wszystko, bo wczoraj był pierwszy odcinek kolejnego sezonu, chyba piątego, zakupów w ciemno, więc po prostu stwierdziłam, że wykorzystam ten czas produktywnie i zaczęłam sobie po prostu prasować. Później oglądałam oczywiście zakupy w ciemno. Idę jeszcze, zaraz muszę dopakować rzeczy, bo tak wygląda przedpokój. Jest, e, są paczki do zabrania. Wczoraj tych paczek zabrał kurier, w sumie dwóch kurierów zabrało siedem. Dzisiaj jest reszta. I jeszcze widzę, że muszę trzy paczki dopakować, bo tutaj są tak zwane otwarte paczki, czyli ktoś zrobił sobie zakupy i coś tam sobie jeszcze do tego koszyczka dokłada. Ale widzę, że dwie osoby już te paczki sobie zamknęło, opłaciło i zamknęło, więc już nie chcę czekać do kolejnego live'a, tylko chcę już teraz, żeby wysłać, więc idę E, stukam paragony i e, nadam jeszcze te dwie paczki, a później zobaczymy. U nas w ogóle idzie teraz totalna wiosna. Ma być siedemnaście stopni nawet po niedzieli. Dzisiaj też ma być dosyć ciepło, więc stwierdziłam, że może dzisiaj wyjdziemy na jakiś spacer albo pojadę do Lublina. Zobaczymy jeszcze, jak to się potoczy. Na razie e, zupę mam krupnik, wczoraj gotowałam, więc e, zobaczymy. E, może i będzie dzisiaj spacer. Już Azulka, jak słyszy spacer, to już głowa w górę. O, tam. Tak, bo pancia coś mówi na spacerek, nie? Ty na spacerek byś poszła? Tak, o, spacerek to tak, piękne słowo. Także e, idę na razie, ogarniam, e, dokończę prasowanie, nastanie, nastawię pranie i e, ogarniam te paczki e, i zobaczymy, co będziemy dalej działać. E, powiem Wam szczerze, że mam ochotę dzisiaj pojechać do galerii, ale idę najpierw dla Was poskładać e, przeglądy, bo mam dwa, e, więc myślę, że e, najpierw poskładam przeglądy, a ten vlog się pojawi pewnie między tymi przeglądami albo zaraz po nich. Okej, jedziemy, kochani, do Dino. Do Lublina jednak nie jadę, bo dzisiaj przychodzą też osoby poodbierać paczuszki. E, więc jedziemy do Dino, muszę podjechać do Hebe. Mówię, w Dino jeszcze nie byłam, więc chyba zrobimy taki przelot u nas w Łęcznej po prostu po sklepach. Mamy przepiękną, powiem Wam, pogodę. I jejku, jak jest fajnie, że już się tak cieplutko zrobiło. Dzisiaj jest w tym momencie, pokazuje mi dziewięć stopni, ma być jedenaście. E, także zobaczymy. Panie, stój, ja wyjadę. Ma być jedenaście, e, ale jutro czy pojutrze ma być czternaście stopni, więc myślę, że jutro będzie dzień mycia okien. Tak sobie dzisiaj pomyślałam, że to jest idealny moment, żeby te okna teraz umyć. Mm, ale nie dzisiaj, bo tak jak mówię, na dzisiaj mam dzień zaplanowany, dzisiaj jeszcze dużo rzeczy będę robiła pod taniochę, ale też chcę dla Was nagrać właśnie takiego vloga. Mm, muszę też kupić, ale to nie dzisiaj, w piątek mąż znalazł przepis na taki schab, nie na schab, na, żeb... na schab, dobrze, a ja znalazłam na żeberka. Kurde, nie ta droga, nie tędy pojechałam, dobra, przez szpital przelecę. E, znalazłam przepis na żeberka, e, które są smażone, one są w miodzie i, i w musztardzie nacierane. E, a mąż znalazł przepis, gdzie jest schab, jest taki duży kawał schabu, jego się kroi, e, nadziewa się go masłem, pastą taką z masła i z czosnku, pomidorami, serem. E, to się wszystko zapieka, ponoć petarda. Dał mi przepis, więc pewnie będziemy robić e, E, w sobotę zobaczymy, zrobimy sobie taki dzień luźniejszy od e, tanioszki. Wszystko po prostu postaram się tak uzupełnić, żeby tą sobotę mieć luźniejszą, bo też na sobotę zaprosiłam e, brata z dzieciakami, żeby przyjechali. Wzięłam gofrownicę, więc mówię, gofry zrobimy e, bąbelkowe mówię, i, i posiedzimy. Ma przyjechać po południu, bo już teraz dzieciaki to i w sobotę na zajęcia pozalekcyjne chodzą. Także tak, e, no chyba tędy przejadę, bo ależ tu zawalony ten parking. No, więc jedziemy do Dino, zobaczymy, co tam w tym Dino, co ja kupię albo nie kupię. Eee, no jedź, człowieku, no miałeś tam miejsce, nie parkujesz, a teraz się rozglądasz. No minąłeś miejsce parkingowe. Dobra, e, widzimy się już, jak wyjadę z Dino, ewentualnie w Dino, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, czas pokaże. No i powiem Wam, że w Dino całkiem fajnie u nas jest. Spory, fajny asortyment, sklep też całkiem spory. Myślę, że będę tam zajeżdżała częściej. Oczywiście poczyniłam delikatne zakupy, nie za wielkie, ale na pewno pojadę tam w piątek właśnie, bo um, mamy nadal schab w fajnej cenie, mamy też w fajnej cenie e, szynkę, ogólnie mięsa sporo. Teraz jest mi na tygodniu niepotrzebne, a nie bardzo mam ochotę mrozić, więc poczekam i pojadę po prostu w piątek, jak mąż wróci. O, bo to bardziej pod niego. A tymczasem jadę teraz do Hebe, bo tusz do rzęs mi się skończył. Skończył mi się też krem do buzi z S P F-em. Używam teraz cały czas tego Scandit, ale no słońce coraz mocniejsze jest, więc nie mam żadnego S P F-a. A ja muszę mieć, bo zaraz mi plamy powychodzą. No i my też z Nikolą za tydzień wyjeżdżamy. Nie w ten weekend, a w następny. Jedziemy na taki wyjazd, matka z córką po prostu. Jedziemy odpocząć, więc zobaczymy, jak to będzie, ale na pewno pogoda, mam nadzieję, że dopisze i na pewno potrzebuję właśnie tego kremu. I coś jeszcze, tusz do rzęs, krem do twarzy i coś jeszcze potrzebowałam. No jedź, panie dziadek, stoisz na środku wjazdu, Boże kochany. Teraz takie wąskie te wjazdy robią do galerii tyle, co ustawa przewiduje, nie zrobią ci centymetra więcej, a później taki dziadek stanie pół metra od krawężnika i nie ma się jak minąć. Muszę po krawężnikach jeździć. E, kik, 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 tam jest Hebe. A może do Kika zajrzę? O Jezu, ja już wieki w Kiku nie byłam. Idziemy do Kika, nie? Zobaczymy. E, dzisiaj jeszcze nie zmontowałam dla Was e, filmu z Hebe, ale już jest wrzucony do e, podłożenia głosu, więc Nie z Hebe, z Home and You. No, dobra, dojechałam, lecimy. No i wróciłam już. O, zmywarka akurat skończyła zmywać. Wróciłam już ze wszystkich zakupów. W, mm, w Hebe kupiłam sobie e, z powrotem ten Wonder Match, ale teraz wzięłam Light Natural. Zobaczymy, czy on nie będzie za ciemny. E, awaryjnie wzięłam jeszcze ten, bo już te są przetestowane, ale ja ten akurat o tyle lubię, bo nawet jeżeli mam go na sobie, a na przykład idę na basen, to y, on po prostu nie marze się, nie ścieka. Także on jest taki, mogłabym powiedzieć, lekko wodoodporny. Pod wpływem ciepła nie rozwarstwia się. No i wzięłam dwa moje ulubione tusze. Ten ostatnio to jest moje totalne odkrycie. Tego zawsze brałam w innym opakowaniu, więc w tym jeszcze nie przerabiałam. To jest pogrubiająco rozdzielający, a ten jest pogrubiająco wydłużająco liftingujący. I ten Wam gorąco polecam. One są teraz po dwadzieścia sześć złotych w Hebe na promocji. Także takie moje zakupy w Hebe. Miałam sobie kupić ten krem z Bandi, którego używam przeciwzmarszczkowy z S P F pięćdziesiąt, ale on jest w Bandi po, w Rossmannie po... w Hebe, bo on jest tylko w Hebe, w Rossmannie go nie dostaniecie. Jest po e, dziewięćdziesiąt dwa złote, no, na, na Allegro po sześćdziesiąt osiem, więc sześćdziesiąt trzy, więc go zamawiam na Allegro. E, no i byłam też u weterynarza. Tak, dorwałam. Dla Azji wzięłam. W końcu u nas jeden weterynarz w Łęcznej ma tabletki, więc wzięłam, jutro Azulce dam, bo muszę jeszcze, albo dzisiaj jej dam, tylko muszę jeszcze pójść, jeszcze raz kupić jej coś, żebym to mogła przemycić, bo ona tak, wiecie, <laughs> tak o to ona nie połknie. Wzięłam borówki, bo mam chyba ze cztery serki wiejskie w lodówce, a ja lubię serki, ale tylko właśnie z borówkami, z truskawkami, z malinami, z czymś. Nie lubię serków wiejskich samych, mdlą mnie. Więc wzięłam sobie borówki. Z metką trafiłam takie boczki rolowane. Fajne. Myślę, że dzisiaj sobie tata pewnie zje na kolację. Wzięłam też na promocji mandarynki. Powiem Wam, że już teraz to nie wiadomo, jakie owoce jeść, bo tak, wszystkie śliwki, nie śliwki to jeszcze za wcześnie. To po prostu, no nic dobrego. Winogron, mm, średnio. Jabłka, no okej, jabłka, ale dla mnie jabłka to takie, wiecie, no to, to nie jest coś. Zjadłabym borówek, malin, truskawek. Wszystko jest jeszcze teraz tak mocno chemiczne, szczególnie te truskawki wszędzie wystawiają, piękne. Ale ja się takich truskawek o tej porze to chronię, bo strzegę się, bo wiecie, no pracowałam w Holandii, więc wiem, jak wygląda wzrost takiej truskawki, produkcja, że ona nawet tygodnia nie ma, jak jest u nas na e, półkach.
Bo po tygodniu to już jest spleśniała. E, tych boczków wzięłam więcej, ja ich po prostu zamrożę i wzięłam też jeden karczyk, bo był dosyć ładny. Więc coś zostawię, coś sobie tata wybierze. Na przekąskę wzięłam sobie takie orzeszki. E, uwielbiam ogólnie z mm, Lidla te orzechy, te takie miksy, co są. E, przepyszne są, a tu są jedne w karmelu, drugie w czekoladzie. Trzecie też w jakimś karmelu. Mm, to będzie petarda. Przekąska stulecia. E, I jeszcze taką wzięłam, również z meteczką. Bez meteczki wzięłam paróweczki, bo już dawno nie było parówek, więc nic zdrowego tutaj za bardzo nie ma. Chociaż trafiliśmy też e, z indyka. To jest krajanka, osełka z indyka, e, sto gramów produktu ze stu sześciu gramów mięsa. E, no i to też jest z metką. Data ważności do siódmego. Wszystkie te wędliny mają datę ważności do siódmego, a u nas dzisiaj jest trzeci. Mamy jeszcze cztery dni termin ważności. Oczywiście ja to wszystko pomrożę. Ja tego nie kupiłam, żeby to teraz zjeść do siódmego. I jeszcze jedna. I wzięłam woreczki do rękawy do pieczenia. I powiem Wam, że no, strasznie mało w tych rękawach dają tych klipsów. Muszę na Allegro usiąść i poszukać tych samych takich rwanych klipsów, tych zaciskaczy, bo worków do rękawów mam naprawdę sporo, a zaciskaczy nie mam. I teraz dokupuję worki, żeby mieć zaciskacze. Chore, nie? No ale no niestety. A najlepsze jest to, że jak sprzątałam rodziców w kuchni, to wyobraźcie sobie, że ja to wszystko powywalałam. Bo ja kiedyś w ogóle nie korzystałam z tych rękawów do pieczenia. Ja nie wiedziałam, jak w tym robić. I ja po prostu otworzyłam u mamy szufladę. Zobaczyłam ogrom jakichś woreczków takich jednorazowych, które moja mama zawsze, wiecie, tata wrócił z pracy, e, woreczek ten sam na drugi dzień, na trzeci dzień. Póki się nie porwał, to się ich używało w kółko, pomimo że jednorazowe. I tak naprawdę, e, słuchajcie, tak naprawdę tych woreczków była cała szuflada. I e, razem z tymi woreczkami właśnie były te zaciski. Ja byłam święcie przekonana, ja nie wiedziałam w ogóle, do czego to jest. Mówię, Boże, ile tu jest śmiecia. I ja to wszystko wzięłam i wywaliłam. A teraz muszę iść i kupować. A tam naprawdę tego było, o tak. No i co? Co kupiłam w Dino? Oczywiście, co ja mogłam kupić w Dino? Hmm. Jakże ja dzisiaj cudownie spędzę ten wieczór. Tak jak wczoraj. To będzie na pewno wieczorem. Ja dzisiaj siadam na jednego live'a. Będę dzisiaj jednego live'a ja oglądała i będę buszowała na zakupach. Um, a wieczorem do zakupów w ciemno na pewno sobie obejrzę. Wzięłam dwie paczki.
Co jeszcze wzięłam w Dino? Ksawery mówi, że już jabłko gruszka mu się przejadło, ale za to granat acerola jest przepyszny. I kiwi, truskawka i miód z porzeczką. No więc wzięłam granat acerolę, trzy sztuki. Wzięłam na testy chlebek żytni naturalny. Zobaczymy, mięciutki, fajny. Zobaczymy, jak smakuje. Bo już ten, powiem Wam, z Lidla to mi się przejadł przeokrutnie. Wzięłam też e, jabłka prażone. E, szukam jakiegoś nowego smaku, bo te, które kupuję do lodziarni, powiem Wam, że tak mi średnio smakują, a niestety Sanepid ma swoje wytyczne i jabłek swoich prażyć nie mogę i ich podawać w lodziarni. Muszą mieć datę przydatności i koniec, choćby się waliło i paliło. Takich rzeczy w Sanepidzie nie można robić. Znaczy w lodziarniach czy w innych, a jak ktoś robi, no to ryzykuje. Ja nie ryzykuję. Ja na wszystko mam em, dokument. Więc e, kupiłam i stwierdziłam, że po prostu otworzę w sobotę, e, jak będziemy robić gofry i przetestujemy. Wzięłam też do spróbowania takie wafelki Wi-Fi. Wzięłam trzy sztuki. Wzięłam też zwykły taki chlebek, bo już powiem Wam, że ten Lidlowy naprawdę nam się już poprzejadał. Już ostatnio kupujemy gdzieś tam w innych sklepach inne chleby, bo już każdy ma dosyć tamtego. Wzięłam taki serek czekoladowy. Dla mnie zawsze krasnystaw, ale dajmy szansę, może się coś zmieni. Jogurty, jogurty. Dzisiaj rzodkieweczka była na promocji. Po złoty czterdzieści dziewięć albo złoty pięćdziesiąt dziewięć za pęczek wzięłam dwa pęczki. Poleci czy nie poleci? Poleci. To zostawimy. No i wzięłam jeszcze takie ciastka jedne i jedne wafelki na spróbunek. I ot moje całe zakupy, jakie dzisiaj zrobiłam. Eee, to wszystko? To wszystko, tak. Wszystko, nic już więcej nie mam, bo nigdzie więcej nie byłam. E, byłam jeszcze w paczkomacie, nadałam jedną paczkę, zaraz czekam, aż kurier przyjedzie, e, poodbiera te paczki z przedpokoju i jeszcze dwie dorzuciłam, bo jeszcze dwie osoby się zdecydowało na to, żeby paczkę wysłać, zapakować, więc jeszcze dwie paczki poszło. I tak, i lecimy. E, tak jak mówiłam, w piątek na pewno podjadę do Dino, bo muszę kupić ten schab i muszę kupić te żeberka. Ja zawsze gotuję ym, tak dużo więcej, żeby mąż na te trzy cztery dni miał, albo kupuję więcej w środę i w niedzielę dogotowuję z rana, e, tak żeby mógł sobie zabrać od, na poniedziałek na delegację, jak wyjeżdża, więc e, no, bo nie zawsze live'a jak kończymy w niedzielę, to nie zawsze mam później jak to wszystko ogarnąć. Widzę, że już ogólnie wszędzie się zrobiło bardzo wiosennie. W sklepach jest, e, w Kiku mnie po prostu zszokowały dzisiaj ceny kwiatków sztucznych. Jeden, jeden kwiatek z jedną kulką piętnaście złotych.
Sztuczny, ten taki a la pesz, czy jak to tam się nazywa. No po prostu w szoku byłam, jak zobaczyłam ceny kwiatków w mm, Kiku. No niby zawsze mi się wydawało, że tam dosyć tanie są te kwiatki, ale jednak no troszeczkę te ceny podrosły w Kiku. Coś jeszcze mnie zszokowało cenowo, nie pamiętam co. No ale nic, no zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Ja takich rzeczy na razie nie kupuję, bo jak wiadomo mam tego sporo na magazynie, więc już nie mam takiej chęci posiadania wszystkiego tak jak miałam kiedyś. Chyba przez to, że codziennie tymi produktami po prostu obracam. I to jest chyba metoda serio, żeby wyleczyć się z takiego, no może nie powiem konsumpcjonizmu, bo kurde, no dajmy sobie żyć. Każdy potrzebuje czegoś, żeby sobie w domu coś tam postawić, ulepszyć i tak dalej. Ja też oczywiście, że rzeczy zostawiam, to nie jest tak, że cała paleta idzie do sprzedania, bo jak mam za chwilę coś pójść kupić, jakąś podstawkę, szklankę, kubki, czy salaterki, czy jakieś miski, miseczki, po prostu no już jak wiem, że już mam, no to, to już wtedy sprzedaję, no, no bo już, już wiem, że już tego mam, e, tak jak kieliszki. No, ale no. Dobra, ucinamy temat tanioszki, żeby nie było. E, vlog to vlog. Powiem Wam, że też mi chodzi coraz częściej po głowie, e, żeby jednak e, YouTube zamknąć. E, nie mówię tego po to, żebyście pisali nie zamykaj, nagrywaj, choćby rzadko, ale nagrywaj. E, dlatego, że teraz na pewno te filmy się będą pojawiały dosyć rzadko. E, nawet przeglądy. Ja nie mam czasu teraz, nie, nie jeżdżę po prostu do Lublina. Jakbym jeździła, jak jeżdżę, to jeżdżę z tatą, więc jadę w tą i z powrotem. Rzadko kiedy się zdarza, że jego gdzieś zostawiam i ja gdzieś wyjeżdżam. Zazwyczaj z nim jestem, więc, a on znowu nie jest w stanie ze mną chodzić po galeriach i, i siedzieć i czekać, co jest dla mnie oczywiste i zrozumiałe. No więc, a tak jakoś docelowo powiem Wam, że więcej frajdy mi sprawia wyszukiwanie niektórych przedmiotów, wycenianie tych przedmiotów, opisywanie, wystawianie, niż po prostu latanie po sklepach i nagrywania przeglądów, czy, czy jakichś tam hauli spożywczych i tak dalej. Ja oczywiście zakupy robię częściej, ale jakoś, no nie wiem, czy jest to moment wypalenia, czy jest to takie zachłyśnięcie się trochę czymś innym. Też fakt jest taki, że ja mam często bardzo zły dzień. Bardzo zły dzień pod kątem, jakby to powiedzieć, no może nie do końca, um, no nie wiem, jak ja mam to nazwać. Chodzi oczywiście o mamę. Więc y, mam takie dni, gdzie bardzo często, gdzie właśnie to, że sobie wejdę i sobie zajmę czymś głowę, pozwala mi normalnie funkcjonować.
I, i tu potrafię się naprawdę poświęcić i do dwunastej w nocy czasami siedzieć w garażu i wyceniać, tylko dlatego, bo nie jestem w stanie, jestem w stanie się wtedy na czymś konkretnym skupić i działam i po prostu to leci jak z automatu. Więc to, a jednak YouTube to jest taka dosyć wolna przestrzeń, dosyć spory czas na różne rozmyślenia i czasami jest tak, że człowiek by chciał być uśmiechnięty i wiecie, i coś do Was powiedzieć pozytywnego, zarazić Was tym pięknym słońcem, cudowną pogodą, pięknymi widokami, kwitnącą piękną zieloną trawą, ale z drugiej strony no te samopoczucie jednak jest takie dla mnie trochę to na sztuczne. I, no i po prostu to mnie tak trochę cofa, więc idzie też lodziarnia. Ja już też zaczynam oczywiście gdzieś tam pisać maile, jakieś tam zamówienia, rozeznanie robić, wypytywać oceny i tak dalej, negocjować coś, więc to już też rusza. I tak naprawdę zawsze okres letni był, już dałam ogłoszenie o e, pracownika nowego, więc e, też już pierwsze C V mi wpłynęło. Mm, oczywiście spotkam się, myślę, że chyba z każdą osobą, chyba że z kimś się widziałam. No mnie interesuje oczywiście osoba wyłącznie dyspozycyjna. Nie musi mieć doświadczenia, musi być dyspozycyjna, bo ja muszę mieć osobę bardzo elastyczną ze względu na to, że u mnie, pomimo że mogę grafik zrobić na styczeń, może tak wypaść, że ja będę potrzebowała mieć wolne. Ja w tym roku w lodziarni planuję stać. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Mm, będę stała w takie dni, gdzie Nikola będzie w domu, bo ktoś w domu być po prostu musi. Więc zobaczymy, jak mi to pójdzie, ale tak jak mówię, dlatego jest mi potrzebna osoba po prostu do lodziarni dyspozycyjna. Muszę jeszcze pójść do spółdzielni, muszę jeszcze pójść załatwić temat ogródka. No, ogrom rzeczy jest do załatwień i tym się pewnie zajmę jutro. A taka pogoda naprawdę nastraja. U nas we wtorek ma być dwadzieścia stopni, jak patrzyłam na pogodzie. Po prostu kosmos. Ale później temperatura spada już tak do dziesięciu dwunastu. I tak jak patrzyłam, to do połowy sierpnia, yy, Boże, do połowy sierpnia, do połowy kwietnia ma być takie około dwunastu stopni, więc to jeszcze nie jest pogoda na, na lodziarnię, ale myślę, że albo przed świętami, albo zaraz po świętach tą lodziarnię po prostu otworzę. Więc e, no, potrzebuję na już kogoś znaleźć, bo to trzeba i badania zrobić i tak dalej, wiecie, wszystko e, pouczyć wcześniej. E, to nie jest takie proste robienie na przykład gofrów bąbelkowych. E, trzeba naprawdę sporo gofrów wypiec, żeby się nauczyć ich robić. No, żeby nie było tak, że wleje się tyle ciasta, a tak naprawdę wystarczy tyle ciasta. No, wszystkiego się trzeba nauczyć. Ja się z tym liczę e, i, i, i nie mam z tym problemu.
W zeszłym roku też się u mnie Monika tak samo uczyła. Mówię, rób, dotąd aż zrobisz. No mówię, no trudno, wypiekła, po prostu one były niekształtne, jakieś wybrakowane, więc rozdawałam po kolei dzieciakom, pod lodziarnią się ustawiły dzieciaki. Już później się wszyscy przejedli, mówiłam, wypieczysz, póki nie będą wychodziły, zabierzesz wszystko do domu, czy, czy tam dziecku dasz, czy w rodzinie rozdasz, no to bez różnicy, mówię, i kurom możesz rzucić, no po prostu jak nie zabierzesz, to ja to wyrzucę, a no już wiecie, no to był towar dobry, tylko że był nieforemny, więc, ale jakościowo był dobry, bo mieszanka była normalnie zrobiona. Więc zobaczymy. No liczę się z tym, że w tym roku może być podobnie. Ja też się uczyłam tych gofrów robić. Może mi to troszeczkę jakoś szybciej przyszło ze względu na to, że ja już kiedyś gofry robiłam zwykłe, a to też nie jest takie proste, jak mi się zawsze zdawało, bo na tych gofrownicach profesjonalnych, gdzie są te płyty żeliwne, po prostu te gofry się często przypalają, trzeba o wielu rzeczach pamiętać. No to jest troszeczkę inaczej jak na tych teflonowych, takich domowych, gdzie wiecie, coś tam się naleje i coś tam zawsze wyjdzie. No, dobra, hmm, chyba będę się żegnała. W sumie jest takie dwadzieścia minut. Nie będę przeciągała, nie będę tutaj gadała o nie wiadomo czym, bo mam jeszcze swoją robotę, a uważam, że lepszy taki vlog niż żaden. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy w tym tygodniu. Zobaczymy, co czas pokaże. A tymczasem idę składać dla Was, rozkładam zakupy i idę składać dla Was film z Home and You, który pewnie już oglądaliście wczoraj. O, właśnie w piątek nagram. W piątek zrobimy vloga. Tak, będzie w piątek vlog. Ja nagram, znaczy ja w piątek nagram vloga, a opublikuję go na niedzielę. I tam będzie właśnie, i on będzie w niedzielę rano, więc możecie kupić sobie schab. Mm, to zrobimy ten przepis razem, zobaczymy, jak to wygląda. E, taki kawał schabu był w tym przepisie. Także e, no, kupujemy schabik. W niedzielę z ranka będziecie mieli coś, e, tylko gorzej jak to nie wyjdzie. To może nie kupujcie schabu, może ja kupię, zrobię, podam Wam przepis, a jak nie wyjdzie, to po prostu Wy przynajmniej nie będziecie stratni. A jak wyjdzie, to zrobicie sobie za tydzień. No, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, a w piątek Wam po zakupach Wam powiem, co tam trzeba będzie kupić do tego schabu. A nie, bo to będzie w niedzielę. No to nie kupujcie na razie schabu. Zobaczycie, czy mi wyjdzie. No, bo ja i tak nagram. Nawet jak nie wyjdzie, to powiem, że po prostu średnio to dobre było. No, dobra, pa.